Cześć, witam Cię serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Dziś mamy taki mega fajny temat, takie ultra nawilżenie. W jakich kosmetykach go szukać, czy trzeba sięgać zaraz po kosmetyki z wyższej półki, czy można sięgnąć po drogeryjne. I właśnie, jak to jest z tym kwasem hialuronowym? Czy to rzeczywiście jest takie ultra nawilżenie i w jaki sposób kierować się przy wyborze kosmetyków z kwasem hialuronowym, na co zwracać uwagę, o tym wszystkim sobie dzisiaj powiemy, dlatego poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu, żebym wiedziała, że nie nagrywam tego na darmo. I już zapraszam Cię nie tylko do polecajek, ale także do takiej strony technicznej, ale obiecuję, to w minutę przejdziemy, a musisz o tym wiedzieć. Jeżeli chodzi o nawilżenie, bardzo często to nam tak troszkę wpajają reklamy, marketingowcy, kwas hialuronowy, kwas hialuronowy. Jak najbardziej się z tym zgodzę i do kwasu hialuronowego za chwilę przejdziemy, ale chcę, żebyś wiedziała, że takim składnikiem najbardziej nawilżającym dostępnym na rynku kosmetycznym jest w rzeczy samej mocznik. I dziś w tym filmie pojawią się również produkty z mocznikiem, także zostań ze mną. A jeżeli chodzi o kwas hialuronowy, to pamiętaj, że to nie jest tak, że mamy jedną wersję kwasu hialuronowego i na tym koniec. Absolutnie nie. Słyszałaś określenie kwas hialuronowy wielocząsteczkowy i kwas hialuronowy niskocząsteczkowy. Jeżeli chodzi o kwas hialuronowy wielocząsteczkowy, jest to taka forma kwasu hialuronowego, przyjmuje się, może tak, w takim dużym uproszczeniu przyjmuje się, że jest to taka forma kwasu hialuronowego, jaka pojawia się u nas w skórze. Natomiast ten kwas hialuronowy, on ma problem z przenikaniem w głębsze warstwy naszej skóry. W związku z tym kwas hialuronowy wielocząsteczkowy, on będzie pozostawał tutaj w tych górnych warstwach naszej skóry. Nie oznacza to, że on jest zły, oznacza to tylko tyle, że nie będzie po prostu gdzieś tam dochodził w głębsze warstwy naszej skóry. Zaś kwas niskocząsteczkowy, kwas hialuronowy niskocząsteczkowy, on jest, że tak powiem, podzielony, tak w uproszczeniu mówiąc, na mniejsze cząsteczki. I te cząsteczki już mają możliwość do tego, żeby wnikać w głębsze warstwy naszej skóry, właśnie wiązać wodę w naskórku i utrzymywać to nawilżenie. I przyjmuje się, że właśnie cząsteczki kwasu hialuronowego niskocząsteczkowego są 40 razy, 40-krotnie mniejsze od cząsteczek kwasu hialuronowego wielocząsteczkowego. Mam nadzieję, że nic nie pomieszałam, bo tutaj taka łamigłówka językowa, ale wszyscy wiemy, o co chodzi. W związku z tym teraz przechodzę do Twoich ulubionych, oczywiście polecajek. I co ja mogę Ci polecić? Jeżeli chodzi o taki krem z kwasem hialuronowym, bardzo popularny i zresztą się nie dziwię, tutaj mamy do czynienia z taką tradycyjną formą kwasu hialuronowego. Jest to firm koreańskiej marki Cosrx, który często również można znaleźć w TK Maxie.
I to będzie taki krem, który będzie właśnie dawał uczucie miękkiej skóry, taki zastrzyk takiego nawilżenia. Warto też dodać, że jest to krem na bazie hydrolatu z rokitnika zwyczajnego. W szczególności tutaj mamy taki, że tak powiem tak, może tak. To jest krem, który bym poleciła do każdego rodzaju skóry, natomiast osoby na przykład, które mają skórę problematyczną, tutaj ten hydrolat z rokitnika zwyczajnego będzie jak najbardziej korzystnie wpływał przy wbudowaniu takiej pielęgnacji, która ma za zadanie pozbyć się zmian. I tutaj jak najbardziej można sobie po taki produkt sięgnąć. Ja dzisiaj mam tutaj ręczne notatki, więc żeby nie pominąć żadnego produktu, kolejnym produktem, o którym sobie powiemy, będzie to z firmy Revox Serum, kwas hialuronowy w stężeniu 5%. Znowu tutaj mamy do czynienia z taką zwykłą formą kwasu hialuronowego, natomiast często się mnie pytasz: Justyna, ja nie chcę jakiegoś drugiego kosmetyku, nie wiadomo czego, poleć mi po prostu serum z kwasem hialuronowym. Proszę bardzo, lecisz do Hebe. A jeżeli masz ochotę na przykład na coś z Isany, tutaj również mam dla Ciebie kilka przykładów. I teraz tak, z Isany mamy serum, które nazywa się Active Serum Hyaluron Intense. I mamy tutaj do czynienia z taką, że tak powiem znowu kolokwialnie, zwykłą formą kwasu hialuronowego. Mamy do czynienia z łagodzącym pantenolem. Posłuchaj, ja nie będę tutaj, mamy tutaj też do czynienia, ale to już po zapachu, więc mamy tam kwas hydrolizowany, kwas hialuronowy. Ja nie będę tutaj może tak wstawiać ochów i achów, to będzie takie zwykłe serum nawilżające, ale posłuchaj, jeżeli ktoś, ja tutaj sprawdzę, czy mam cenę, 21,99. Jeżeli ktoś nie chce dużo wydać na kosmetyki, po prostu szuka nawilżenia, dlaczego nie? Z tej samej serii, tutaj od Isany, mamy również tonik. Jest to tonik, który zawiera po zapachu kwas hialuronowy. Do czynienia mamy z ceną 9,99 za tonik, jak najbardziej tak. Znowu tutaj mamy, tak jak powiedziałam, serię nawilżającą. Myślę, że to jest takie polecenie, z którego na pewno skorzystasz, a ja tymczasem wybieram się do kolejnego produktu. Tym razem, jeżeli chodzi o tonik, będzie to już tonik z mocznikiem i z niacynamidem. Przypominam, jeżeli ominęłaś początek tego wideo, mocznik to jest tak naprawdę najbardziej nawilżający składnik dostępny na rynku kosmetycznym. Jest to tonik od firmy Lynia i powiem Wam, że ja bardzo lubię ten produkt. Jest to produkt, który też pojawia się nie u wszystkich, ale u niektórych moich podopiecznych na konsultacjach kosmetycznych. Tonik z firmy Lynia właśnie z mocznikiem. Jeżeli chodzi o konsultacje kosmetyczne, często mnie o to pytasz, link pod filmem w opisie. Kolejnym takim produktem, i tutaj sobie zostanę przy firmie Lynia, uwaga, Zostanę nie tylko przy firmie Lynia, ale przy moczniku. Tak troszkę skaczemy z jednego na drugi, ale to też wymaga od Ciebie uważności. Dlatego krem nawilżająco-złuszczający z mocznikiem w stężeniu aż 10%. Ja tutaj również nakładam, podkreślam słowo złuszczający, bo jest to krem właśnie o właściwościach złuszczających, żebyś była tego świadoma. Zaczynamy od wody, mamy potem mocznik, mamy potem olejek z awokado, czyli oczywiście właściwości takie wygładzające, mamy masło shea, mamy tutaj kwas salicylowy, czyli skóra problematyczna, skóra, na której pojawiają się zmiany, jak najbardziej regulacja wydzielania się sebum, zapobieganie powstawaniu kolejnym zmianom. Jasne, że tak, ale również mamy tutaj do czynienia z działaniem złuszczającym, tak jak już wspominałam. Potem mamy kwas mlekowy, czyli tutaj mamy do czynienia z nawilżeniem, mamy pantenol, właściwości łagodzące, mamy witaminę E. Mamy tutaj jeszcze kilka innych składników, na przykład zbawienny glukonolakton. Posłuchaj, jeżeli już jesteśmy przy tym moczniku, to żeby nie wprowadzać takiego zamieszania, krem, o którym mało się mówi, a szkoda, i to jest taka firma raczej mało popularna, ona się nazywa CCB. I ja już kiedyś o tym kremie mówiłam, natomiast to już było bardzo dawno temu, więc sobie przypomnimy. Jest to krem nawilżający z mocznikiem znowu w stężeniu aż 10%. I tutaj zaczynamy od wody, na drugim miejscu w składzie mamy mocznik, mamy tutaj olej kokosowy, mamy tutaj masło kakaowe, mamy tutaj jeszcze kilka innych ekstraktów. Tutaj po prostu do czynienia z takim zastrzykiem porządnego nawilżenia. Jak najbardziej tak. A teraz chciałam powiedzieć o produkcie, w którym mamy takie naprawdę, ale to już takie mega fest połączenie. Fantastyczny jest to produkt. Ja sama osobiście zużyłam kilka butelek i jest to serum z trehalozą w stężeniu 10% i peptydem w stężeniu 5%. Nawilżenie i wypełnienie. Jest to serum od firmy BasicLab, ale oprócz tego, że mamy tutaj do czynienia z heksapeptydem, z peptydem z grupy trzeciej, ujędrnienie, uelastycznienie tej skóry z nawilżającą trehalozą. Tutaj uwaga, czytam od producenta. Kombinacja różnej wielkości cząsteczek kwasu hialuronowego działa synergicznie, czyli wielocząsteczkowy kwas hialuronowy tworzy barierę okluzyjną, czyli to, o czym mówiłam na początku, on zostaje tutaj w tych naszych górnych warstwach skóry, która zapobiega utracie wody z naskórka, jednocześnie jej nie zapychając. Natomiast małocząsteczkowy efektywnie przenika do głębszych warstw skóry, dzięki czemu skutecznie ją regeneruje i wspomaga procesy naprawcze. Tak jest. I tutaj w tym serum mamy również niacynamid.
Tutaj skóra ze skłonnością do przebarwień, do trądziku jak najbardziej skorzysta. Mamy skwalan, mamy koenzym Q10, działanie mocne anti-aging i mamy tutaj hydroregulacyjny kompleks, w którego skład wchodzą na przykład mocznik, o którym przed chwilą powiedziałam, i kwas mlekowy, również właściwości dogłębnie, dogłębnie nawilżające. Także to jest takie serum, które po prostu ma w sobie wszystko, jeżeli chodzi o nawilżenie. Kwas hialuronowy wielocząsteczkowy, niskocząsteczkowy. Kwas mlekowy, tak jest, nawilżenie, w połączeniu z mocznikiem, nawilżenie takie total. Mamy trehalozę, znowu właściwości nawilżające, mamy peptyd z grupy trzeciej, heksapeptyd i do tego wszystkiego niacynamid. Czego chcieć więcej? Pytasz mnie, ja odpowiadam. To była gama produktów nawilżających. Przedstawiłam Ci produkty zarówno z kwasem hialuronowym wielocząsteczkowym, niskocząsteczkowym, z mocznikiem, a także ostatni z nich był połączeniem tego wszystkiego, o czym mówiłam przez cały film. Mam nadzieję, że skorzystasz. Czekam na Twoje wrażenia w komentarzu. Natomiast chciałabym Ci jeszcze powiedzieć i przypomnieć, że to, że dbamy o siebie od zewnątrz, to jest jak najbardziej konieczne, w porządku, natomiast sama pielęgnacja nie wystarczy. Po prostu. Zmianę trzeba również przejść od wewnątrz. Jeżeli chodzi o moją prywatną, osobistą metamorfozę, to nie jest żadną tajemnicą to, że jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, regularny taping twarzy, którego uczę Cię na www.zawszemłoda.com w połączeniu z masażem twarzy, który również pojawia się w kursie Twarz bez zmarszczek w każdym wieku, one były moją podstawą i konsekwencja doprowadziła mnie do stanu, w którym jestem dzisiaj. Taping twarzy, masaż twarzy i bardzo często ktoś mi mówi, że na pewno zrzuciłam dużo wagi. Czy tak wygląda osoba, która miała problem z wagą? Oczywiście, że nie. Także tutaj nie znajduj w sobie wymówek. To, że Ty nie możesz w jakiś sposób się zmobilizować, nie znaczy, że inne osoby nie mogą. Także weź się za siebie, jeżeli masz problem z tym, żeby się zdyscyplinować bądź zmobilizować, wejdź na www.zawszemłoda.com, pobierz mój darmowy planer na ten rok i tam poprowadzę Cię za rękę. A jeżeli chcesz przejść przez metamorfozę od wewnątrz, za darmo zapraszam Cię do klubu Zawsze Młoda. Znajdziesz link pod filmem, osobna grupa na Facebooku. Tam jest osobne, całkowicie darmowe szkolenie. Tylko od Ciebie zależy, czy Ty chcesz z niego skorzystać, czy nie. A jeżeli masz ochotę na więcej, jeżeli masz ochotę przejść w ogóle na inny poziom, To ja Cię również przeprowadzę za rękę w e-booku Odmładzanie metodą Bey, który również dostaniesz na www.zawszemłoda.com obecnie z rabatem, z kodem VIP 2024, który wpisujemy po dodaniu produktu do koszyka w zakładce Rozwiń podsumowanie zamówienia. Tam Cię zabieram przez każdą fazę, tak żeby to w życiu sobie uporządkować i poprzez wprowadzanie małych zmian do swojej codzienności, a pamiętaj, że Twoja rzeczywistość jest wypadkową Twojej codzienności, która składa się z małych czynności. Ja nauczę Cię, w jaki sposób bezwysiłkowo, naprawdę z minimalne zmiany, które możesz wprowadzić do swojego codziennego życia, które zmienią całą Twoją rzeczywistość. Niemniej jednak również chciałabym Ci przypomnieć i dodać od siebie, że to nie jest jakiś mój wymysł, wszystko to, co prezentuję w e-booku, jest potwierdzone naukowo, a niektórzy naukowcy za swoje odkrycia zostali uhonorowani Nagrodą Nobla. Jeżeli masz ochotę przejść na wyższy poziom, dołączyć do grona osób, które dostają od życia więcej, to zapraszam Cię na wspólną metamorfozę. Również zapraszam Cię na mój Instagram i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!